Dzień dobry w kolejnym odcinku z Wiedźminem. Tu, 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 tu. Czarna perła. Macie rakiet zlecenie.
Cholera by was wszystkich.
Tutaj. Macie to zrobimy? Macie poszukiwana. Okanąłem pęksoć.
Jedziemy do wskaźnika, żeby mógł Wiedźmin zrobić szybką podróż.
Jak baron się urżnie, to się robi zły, a baron pije bez przerwy.
I jesteśmy coraz... Nie! Jedź do wody. No, coś mi się pyta, że jest za trzy. Jest, teraz będzie głośniej.
Dali się kurwa oklepać jak Novigrad.
Ja muszę iść tutaj. Tu. Tędy będziemy li w, żeby dotrzeć tam. Chodź, koniku.
Dalej, Płotka, dalej!
Mamy bliżej. Lecz niż tamtąd, lecz to jest chyba dobry pomysł. No te znaczniki odkrywam.
Tempo, tempo!
Poczekaj na mnie, ok?
Witaj w miodosytni, wędrowcze.
Też uciekłeś z Temerii? Marnie wyglądasz.
Holofernes Meyersdorf, do usług. A oto moi synowie, Bernie, Franklin i Hugo.
I łuk.
Miło mi. Geralt z Rivii.
Wiem, kim jesteś. Poznałem po włosach. Szczerze mówiąc, czekałem na kogoś takiego jak ty.
Pewnie chodzi o barciowe widziadło. Widziałem zlecenie.
Zgadza się. Pustoszy moją pasiekę.
Jeśli chodzi o zapłatę.
Cześć, tacem.
Hmm. Odkąd grasuje tu widziadło, miodosytnia nie daje takiego dochodu jak dawniej. Nie mógłbyś trochę spuścić z ceny? A, niech ci będzie. Jeśli nie pozbędziesz się widziadła, to i tak zbankrutujemy. Potraktuję to jak inwestycję.
Okej.
Czyli umowa stoi?
Stoi.
Zdajesz sobie sprawę, że coś takiego jak barciowe widziadło nie istnieje? To musiał być jakiś potwór, może upiór. Ktoś z twoich pracowników coś widział?
Ja widziałem. Właśnie czyściłem ul, kiedy usłyszałem krzyk jednego z naszych parobków. Darł się tak, jakby go pokąsała cała chmara pszczół. Pobiegłem do niego, ale już nie żył.
Miał ślady po urządleniach?
Raczej po odmrożeniach. Sine wargi, szron na włosach, a wokół leżało pełno martwych pszczół.
Co zrobiliście z ciałem tego parobka, który zginął? Chcę je obejrzeć.
Za późno. Pochowaliśmy biedaka kilka dni temu.
Któryś z was może mi pokazać miejsce, w którym pojawiło się widziadło?
Ja pójdę. Chodź za mną.
Okej.
Tędy za mną.
Skąd pomysł, że to barciowe widziadło?
A to feller
To taki pszczelarski przesąd. Jak się darami pszczół źle rozporządza, to przychodzi widziadło. Niszczy ule i zabija pszczoły, żeby nikt nie wykorzystywał tych szlachetnych zwierząt do niecnych czynów.
Napuściliście pszczoły na konkurencję?
Nie. Ojciec podpisał niedawno kontrakt z Redańczykami.
Znaczy, że widziadło jest z Nilfgaardu.
Za niciołkami.
A jakby z niziołka zrobić Wiedźmina, a? To tutaj. Tu widziadło zabiło parobka.
Może zostawiło jakieś ślady.
Chleb jest.
Cała oszroniona. Chłód musiał zabić pszczoły.
Chleb.
Krew zczerniała i zaschnięta, czyli sprzed kilku dni.
Bo w Novigradzie kutwa w kutwę i
Tu musiał zginąć parobek. To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę, te ślady.
Ciekawe, dokąd zaprowadzą mnie.
Jest ciężkie.
O!
Idziemy dalej.
Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg, może ślady ciągną się dalej.
Gdzie tam? Tutaj nic nie ma. Które roślinek mi się wyda. Jest.
Jest sadzawka, muszą być i utopce. To raczej nie one zniszczą ule.
No. To nieładne. Tak nie zabierać.
To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę.
Ciekawe, dokąd zaprowadzą mnie te ślady. A jakby z niziołka zrobić Wiedźmina, a?
I jest ciężkie.
Tu już mamy.
To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę. I jest ciężkie. Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg. Może ślady ciągną się dalej. Sadzawka, muszą być i utopce. To raczej nie one zniszczą ule. Pokaż, co umiesz.
A. To moje. Moje. I to moje. Mamy ślad. Zdrowymi popolicem od napa, picie.
Tędy się nie przecisnę. Może jest inne wejście.
Teraz mojego bezpieczeństwa zabij w grę. To haremi mi się czyta, okej.
Zamknięte.
Mam klucz. Proszę. Ojciec zaczął budować ten dom dla Berniego, ale zabrakło nam pieniędzy. Odtąd budowa stoi.
Jest świetną kryjówką dla tego, co zniszczyło waszą pasiekę. Wchodzę, a ty lepiej wracaj do domu i zareguluj drzwi. Nie wiadomo, co stąd wypuszczę. Barciowe widziadło, jasne. Raczej ogar dzikiego gonu.
No let's go. Łatwo.
Nieźle.
Chodź do mnie, chodź. No. Nie możesz mnie potrapać. Jest. Teraz akurat tego nie pomiję. Tym nie pominę. Ale mam tu co? Tu nic nie mamy. Nic. Nic. Muszę później udać się na małą ziemkę, by odnowić ten eliksiry. Bo ma mało.
Jak poszło?
Przegoniłeś widziadło? O!
No.
Wasze barciowe widziadło było ogarem dzikiego gonu.
Na wieczny ogień. To dziki gon ma w orszaku nawet ogary?
Ze dwa tygodnie temu zbudziłem się w nocy i widziałem, jak orszak gonu mknął po niebie.
Ogar musiał się wtedy odłączyć. Nie mógł wrócić, więc zaszył się na opuszczonej budowie. To nie zrekompensuje wam strat, ale przynajmniej ogar nie zniszczy więcej uli.
Dzięki, dzięki, Wiedźminie. Jednak co specjalista, to specjalista.
I co robię? Łatwy.
Łachudra!
Dość na dziś, chłopcy. Wracamy do domu. Czeka nas ciężki dzień. Trzeba odbudować ule, które zniszczył ogar.
Ciągle
Mytacza. Do rana, okej.
Mamy eliksiry i mamy trochę korta, więc to jest ok. Poczuł chyba na czym zrobię. Tu mamy jakiś kolejny quest. Więc tam czym udamy. Na prawo. Ona.
Co się stało?
Panie, nie dość, że wojna, to jeszcze kury mi giną. Jak tu żyć?
Widzieliście złodziei?
Jakie złodzieje! To potwory mi kurki porywają! Na zwykłych rabusiów sama bym sposób znalazła, ale z takimi co zrobię?
Mogę się tym zająć, oczywiście nie za darmo, ale odliczę zniżkę dla seniora.
Gadanie. Pewnie i tak zedrzesz jak za zboże. O, ale trudno. Inni się do pomocy nie garną. Kurki zaczęły mi ginąć ponad tydzień temu. Zawsze po jednej biorą psie
Zakrep.
Po jednej. Ciekawe. Te potwory zostawiły jakieś ślady?
No, odciski łap wilczych, ale dziwne jakieś. Jakby wilcy na dwóch łapach chodzili.
Czyli wilkołak, pewnie.
Tylko nie mówcie, że co pomyliłam, jak Józek ze Sztygarów Mądrala jeden.
Rozumiem, ale mi...
Zobaczymy na laki to po co? Zadanie. Eee, nie udało mi się zaznaczyć, ok? Oni nic z tym nie robią, bez smokiem.
Tam coś jest. Coś tutaj jest.
To chyba wilcze ślady, chociaż coś tu się nie zgadza. Wilcze tropy, a obok odciski małych stóp, ale nie ma śladu walki. Ślady małych stóp. Ciekawe.
Pewnie wilkołak. Jest. Jest.
Piotruś, uważaj! On ma miecz!
To żołnierz! Żywcem nas nie weźmie!
Nic wam nie zrobię.
To po co przyszedłeś? Przysłał cię ten kapitan z czarnymi wąsami.
Nie znam żadnego kapitana. Przyszedłem tu po śladach stworzeń, które kradły kury.
Tyle rabanu o kilka chudych kur? Ta pani wcale ich nie lubiła, ciągle na nie krzyczała. I wygląda jak czarownica.
Co tu robicie sami w lesie? Gdzie wasi rodzice?
Żołnierze ich złapali.
Przeprawialiśmy się przez rzekę, ale nas przyuważyli. Biegliśmy, ale tatko i matura mieli toboły. Kazali uciekać.
Od tej pory mieszkacie sami w lesie?
Tu coś znajdziemy, tu coś zwędzimy i jakoś idzie.
Skąd się wzięły te wilcze ślady?
Kiedyś tatko upolował wilka i dał każdemu z nas łapę na szczęście. Przywiązaliśmy je pod butami.
Bo przecież wilki porywają kury, prawda?
Tak, ale bardzo rzadko po jednej.
Liczy.
Radzicie sobie, bo okradacie innych. To się źle skończy. Lepiej poszukajcie pomocy.
U kogo niby? Kto nas weźmie? Zabierzemy wszystkie kury, a potem pójdziemy głębiej w las.
Piotruś mówi, że będziemy polować, ubierać się w zwierzęce skóry, uszyjemy namiot z liści.
I nigdy nie dorośniemy.
To ostatnie jest akurat bardzo prawdopodobne.
Akurat.
Uważajcie na siebie.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?
Pomocą babci Wiedźmin jeden plus.
No i co tam, Wiedźminie?
Znalazłem w lesie grupę dzieci. To one kradły wasze kury.
Dzieci? I co, na oklep na wilkach jeździły?
Nigdy nie było tu żadnych wilków. To bardzo sprytne dzieciaki.
Jeśli rzeczywiście mają trochę oleju w głowie, to teraz będą się trzymać z daleka od mojego kurnika.
Przygarnij je, to przestaną kraść.
Przestaną kraść, bo je będę karmić. To dla mnie nie interes. A, ale dobrze, pomyślę o tym.
Mamy łatwe, krótkie. Ja mówię pa i zapraszam was na kolejne odcinki z Wiedźmina i mówię pa!